Dzień dobry, moi drodzy, dziś mam dla was coś nietypowego. Takie wideo nagrane na spontanie w przerwie pomiędzy pozostałymi projektami i chyba trochę bardziej na poważnie niż pozostałe projekty, ale mam nadzieję, że obejrzycie je do końca, bo wydaje mi się, że to jest ważne.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Doszedłem ostatnio do takiego wniosku, że czuję, że polska flaga przestała być w oczach wielu flagą Polaków, czy też flagą wszystkich Polaków. Ale zacznę od początku, od tego, co mnie naprowadziło na tę myśl. Jakiś czas temu w Warszawie była Parada Równości i ja i grupa innych blogerów, czy tam twórców internetowych w ramach solidarności z tą paradą ustawiliśmy sobie na logo naszych blogów taką wersję z tęczową flagą. Taka jednodniowa akcja wsparcia, żeby pokazać, że jesteśmy za, że popieramy i że nie wstydzimy się tego, że popieramy. Pewien problem pojawił się dopiero później, bo w dość dużej ilości zaczęły się pojawiać komentarze, czy na przykład jak będzie święto 3 maja, to ustawimy sobie polską flagę. I te komentarze były takie raczej zaczepne, takie mówiące nam, że jeżeli nie ustawimy sobie polskiej flagi na 3 maja na przykład, to znaczy, że jesteśmy hipokrytami. I zanim przejdę do tematu samej flagi, to wyjaśnię, dlaczego ustawiłem sobie tęczową flagę w logo, a nie ustawię sobie flagi polskiej. Otóż ustawiłem sobie tą tęczową flagę, żeby pokazać, że wspieram walkę o prawa mniejszości seksualnych w Polsce. Wydaje mi się, że to jest dość istotne, to znaczy taki drobny gest ustawienia sobie flagi w logo bloga sprawia, że jeżeli wśród moich czytelników są osoby z grupy LGBT, to dla tych osób to będzie jakaś forma wsparcia, powiedzenia spoko, nie wstydźcie się tego, kim jesteście i walczcie o swoje prawa, bo będzie lepiej. A polska flaga, no jak ostatnio sprawdzałem, to Polacy nie byli dyskryminowani w Polsce, więc jakby ustawiając sobie polską flagę, nie wspieram tak technicznie nikogo, ani nie wspieram niczyjej walki z dyskryminacją, ani nic takiego, tylko po prostu określam siebie jako patriotę. Co nie jest niczym złym, tylko że jakby to jest coś zupełnie innego. No i właśnie, to jest coś zupełnie innego. To są dwie rzeczy, które się nie wykluczają. Okej, symbolem obu tych rzeczy jest flaga. Ale poza tym, że to jest flaga, to jakby te dwie rzeczy nie mają nic wspólnego. Wydaje mi się, że można popierać mniejszości seksualne i jednocześnie być patriotą i to nie ma nic do rzeczy, no nie? Otóż właśnie, według niektórych jak najbardziej ma. Kiedyś na Facebooku była taka akcja wsparcia dla małżeństw homoseksualnych w Stanach i wtedy ludzie sobie ustawiali na awatarki tęczową flagę. Niedługo później ruszyła kontrakcja, w której ludzie, którzy nie popierają związków homoseksualnych, ustawiali sobie na awatary polską flagę. No i w tym momencie pojawia się problem, bo w takiej sytuacji polska flaga przestaje być symbolem Polski i Polaków. Staje się symbolem sprzeciwu wobec tolerancji. I w tym momencie mi, Polakowi, który jest za tolerancją, nie podoba się używanie polskiej flagi jako symbolu sprzeciwu wobec tolerancji. Wracając do tych komentarzy pod tą akcją z ustawianiem sobie kolorowego logo. Ludzie, którzy je pisali, w dużej części autentycznie uważali za hipokryzję, że używam tęczowej flagi, a nie używam polskiej flagi, tak jakby W życiu można było się utożsamiać tylko z jedną flagą. Jest miejsce na tylko jedną flagę w twoim sercu. To jest mniej więcej tak, jakbym powiedział: hej ludzie, wpłacajcie pieniądze na schroniska, a ktoś powiedział: ciekawe, czy będziesz też zachęcał do wpłacania na, nie wiem, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Być może tak, a być może nie, ale nie chciałbym, żeby Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy stała się symbolem ludzi, którzy nie lubią zwierząt, bo dlaczego miałaby być? A jesteśmy teraz w sytuacji, w której flaga polska jest ustawiana jako symbol sprzeciwu wobec homoseksualizmu. Naprawdę? Czy naprawdę my jako Polacy chcemy, żeby nasza narodowa flaga była symbolem nietolerancji, homofobii i jakiejś tam zaściankowości? Naprawdę? To na tym to polega? I wiecie, z mojej strony to, co mówię teraz, nie jest w żadnym wypadku apelem do tych ludzi, którzy w ten sposób wykorzystują polską flagę, bo jacyś narodowcy czy inni skrajni będą to robili zawsze i nie mamy na to żadnego wpływu. Mój wniosek i apel jest taki, żebyśmy spróbowali zawalczyć o odzyskanie tej polskiej flagi. Uważam, że powinniśmy pokazać, że polska flaga jest symbolem wszystkich Polaków, również tych, którzy popierają homoseksualistów, są, nie wiem, feministami itd., itd. Czuję w tym momencie, że zabrano mi polską flagę. Że polska flaga już nie jest moim symbolem, bo ktoś sobie wziął ten symbol i zaczął go promować jako symbol określonej ideologii. Czy ja nie mogę mieć obu tych flag? No to tyle przemyśleń na dziś, jeśli chodzi o flagę, bo wiecie, ja lubię Polskę, lubię ten kraj, jest spoko. Nie jestem jakimś tam strasznie wielkim patriotą, ale chciałbym móc sobie ustawić tęczową flagę w logo bloga i tak, żeby nie dostać pytań: hej, a co z polską flagą? Ty hipokryto. Więc prośba, nie podcierajcie się tą polską flagą, bo ona jest dla wszystkich. A przede wszystkim bardzo, bardzo nie chciałbym, żeby nasza flaga, moja flaga, stała się symbolem homofobii i nietolerancji międzynarodowym. Tyle przemyśleń na dziś. Trzymajcie się. Wracam do pracy nad normalnym odcinkiem. Peace. Cześć.